Drużyna jak miasto, została omawiana. Piszemy historię, każdy to kuma. DWL, DWL, rozpiera nas duma.
<laughs> A kto tutaj już je?
Dzień dobry, nowy fizjo, witam serdecznie.
Muszę się najeść.
Nowy fizjoterapeuta, witam, witam. Ktoś do masażu coś potrzeba?
To do roboty, do roboty!
Płytki, tak? Płytki?
Fajnie, że wróciłaś, Marysia.
Dzięki. Właśnie mam pytanie bardzo ważne.
Nie, moment. Były pewne zarzuty, że nie ma kulis i nie mam co robić w domu.
No.
O 19:22, nuda.
<laughs> Środy były takie puste, co?
Nie, no nuda taka. W środę zawsze o 20:30 w chacie i było odpalane, a teraz?
Nie. Sorry, sorry. To jest... Ja już nigdy w życiu nie wyjadę na wakacje.
O!
Nigdy w życiu nie będę wyjeżdżać już na wakacje.
To jest informacja, która może zbuduje ten dzień.
No ale ja mam ważne pytanie.
Jakie?
Za kim bardziej tęskniłeś? Za mną czy za Kieresem? <laughs> Ej, no to powinna być szybka odpowiedź.
Nie no, Marysia, wiadomo, że za Kierasem, nie?
No! <laughs> Dobrze, koniec, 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 koniec.
Jak Kierasa nie ma, to się nie ma z kim wyzywać.
<laughs> Siemka.
Dobra.
Siema.
No nie, i wróciła i ona, tylko nie to.
Siemka. O ty!
Ale jesteś, widzę dzisiaj formę.
To ma sprzęt, to brał? Dudek.
To?
Dudek. Miksera. Aha.
Siemka.
No, ale z tym, co tutaj jest, to...
Do czwartej ligi, lepsze stadiony, lepsi przeciwnicy. A teraz okazuje się, że w tej czwartej lidze nie tylko jesteśmy gośćmi, ale jesteśmy też tymi, którzy rozdają karty w tej lidze. Myślę, że każdy sportowiec, bez względu na jakim poziomie, szczególnie w piłce nożnej, powinien dążyć do tego, żeby co tydzień wygrywać mecz. Żeby cały czas ten szczyt próbować osiągnąć. I dzisiaj z jednej strony czeka nas bardzo trudne zadanie, bo to jest zespół, który u siebie wygrał wszystkie spotkania, 11 zwycięstw na 12 spotkań, fantastycznie przygotowana drużyna do tego sezonu, ale czy my mamy mieć jakieś kompleksy wobec nich?
Ja nie mam żadnych, panowie. To jest czysta przyjemność, żeby wyjść na taki mecz i zaprezentować się z jak najlepszej strony. A przez to, że gramy z tak wymagającą drużyną, to wy będziecie też mogli pokazać swoje najlepsze oblicze i wierzę, że tak się stanie. Ale żebyśmy to wszystko sobie mogli poukładać i to, w jaki sposób musimy przeciwko nim zagrać i na co musimy zwrócić uwagę, to też jakby przekażę wam Mark.
Nie mówimy tego wam, żeby was przestraszyć, czy nie wiadomo jak im tutaj dodać, a nam umniejszać, lecz na to, żeby przygotować was po prostu na to, żebyście byli skoncentrowani, zdeterminowani przez całe 90 minut plus doliczony czas gry, bo na pewno nie będzie to łatwy mecz, natomiast to jest przeciwnik, który chce grać w piłkę, a jak wiecie dobrze, my dobrze zaczynamy mecze, dobrze gramy z drużynami, które chcą grać w piłkę. Trochę gorzej nam idzie z drużynami, które nie potrafią grać w piłkę, nie chcą grać, siedzą z tyłu w polu karnym i lagują do przodu, natomiast to jest przeciwnik, który dużo kombinuje, dużo zmienia, dużo próbuje budować.
Tak z ostatniego meczu.
Meczu, to co ostatnio mówiliśmy sobie, że cały czas razem jako drużyna szliśmy, zaczynaliśmy, strzelaliśmy razem bramki, razem się cieszyliśmy i razem kończyliśmy ten mecz razem z naszymi kibicami, od których zawsze, zawsze mam wsparcie i tak też będzie dziś.
W meczu warto grać w piłkę i dzisiaj wychodzimy, żeby nie sprawić niespodziankę, panowie, bo to my wygraliśmy 5 meczów z rzędu na wyjeździe. Idziemy po kolejne zwycięstwo, kurwa, do boju.
Cały busik, no?
Dominik Bednarek.
Absolutnie to nie jest negocjowalne w ogóle w żaden sposób. Tracimy piłkę, od razu wracamy, dobra? Ale druga rzecz jest taka, coś co przynosi nam, panowie, realny efekt, to są bramki z dystansu. Ale żeby te bramki strzelać, to trzeba uderzać na bramkę.
Chciałeś coś powiedzieć?
Że dawno cię nie było.
I że?
Szkoda, że nie było vlogów.
No, fajnie. Ale wiesz co, ja właśnie już się zobowiązałam, powiedziałam to już w poprzednim nagraniu, że już nigdy nie wyjadę na wakacje.
Że? Aha.
Po prostu. Ja wolę być tutaj z wami.
Ja też.
Wakacje nie są tego warte w ogóle. <laughs> Ja też, ale przekonałeś.
Ja też.
No, także rezygnuję już na zawsze z wakacji.
No ja też bym wybrał mecz. Też bym wybrał mecz zamiast wakacji w Tajlandii.
No proszę cię. Oczywiste w ogóle, oczywisty wybór.
Pewnie.
Brawo. Hop. 10 lat wyglądam mało.
Duma, wiara, lojalność i jeden cel. To wygra mecz, to
Nie myślimy o żadnych kartkach, o tym, to co było, to nie jest istotne. Liczy się tylko to, co jest tu i teraz. Te najbliższe 90 minut. To muszą być 90 minut, gdzie musimy zostawić, panowie, absolutnie, kurwa, wszystko na boisku. Dobra koncentracja, pewne granie w defensywie, do przodu idziemy z wiarą, że potrafimy strzelać bramki, bo tych bramek ostatnio strzelaliśmy w ofensywie, potrzebujemy też indywidualnych fajerwerków, ale na końcu ma wygrać drużyna, panowie. Do boju, kurwa, 90 minut roboty.
Panowie, łeb do góry, klata do przodu i robimy swoje, kurwa, jedziemy.
Chcę, żebyśmy razem współpracowali, znacie to jest tylko kapitan. W momentach kluczowych tylko i wyłącznie. Gości, żółty, czarny. Czarny wasz żółty leci na dół, dobra? Mamy żółty? Zostajecie? To wasza piłka w takim razie, nie? Jeszcze raz, powodzonka, chłopaki. Dobrego meczu. Powodzenia.
Możemy namieszać jeszcze więcej, ale do tego potrzeba nam 3 punktów. Jazda!
Dawaj pany, jedziemy z tym, kurwa, jedziemy! To wygramy!
Wychodzimy i oramy tą kurwa trawę, ej!
Alibi. No niestety, kurwa, no. Dobra, 45 minut, panie, dwie bramki wpierdalamy.
Przegramy to kurwa przegramy, ale trzeba tu kurwa wyjść i zapierdalać kurwa!
Stawką spotkania, kurwa chłopy, gra lider kurwa z wiceliderem. Dopiero w ostatnich 15 minutach zaczęliśmy coś kreować, ale z czego to wynikało? Panowie, z waszej większej ruchliwości i z waszej większej agresywności na boisku. Po prostu. Przez pierwsze 30 minut przegrywaliśmy każdy pojedynek kurwa fizycznie. No nie może tak być. My możemy przegrać, panowie, możemy przegrać spotkanie. Ale no nie możemy, kurwa, nie możemy po prostu pozwolić, żeby dać się tłamsić, kurwa, na boisku. Nie jest to w naszym
Mamy tylko i wyłącznie przegrywamy 1-0, ok? Potrzebujemy bramki, to jest w ogóle definitywnie, to musimy strzelić gola, ok? Ale to jeszcze nie wygląda źle. Nie przegrywamy 4-0 i moglibyśmy już się pakować, tak? 31, tak? Ale oni strzelili gola, a my nie. My potrzebujemy teraz bramki, tak? Tak? Cały czas z wiarą, spokojnie.
Grajmy dużo koronki, widzicie, że się to układa.
Oczywiście, że tak. To miejsce, żeby Dudi czy Żyła, ale też wyciągniesz od razu.
Panie Wazelin, przystałek.
Cała Polska zna!
Nasz kibicowski świat! Cała Polska wie, jak kolejorz bawi się! Cała Polska zna! Nasz kibicowski świat!
Ręce w górę! Irlandia!
Irlandia, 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 Irlandia!
Ręce w górę! Irlandia!
Brawo, wyżej! Jest, jest! Do! Nie! Nie! Światło, światło, Reni lewo! Blisko! Blisko! Wyżej, wyżej! Bąbel! Światło blisko! Do światła, chodź! Blisko! Czas! Światło, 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 Boże! Blisko, blisko! Wypchnij, wypchnij! Do lewa! Okej, wyżej, wyżej! Wyżej!
Koniec spotkania w meczu 13. kolejki czwartej Ligi Grupy Wielkopolskiej. Lipno Stęszew wygrywa z Wiarą Mena Poznań 5-0. Przypomnę bramki 1-0 Adam Borkowski, trzecia minuta.
Dzięki za wsparcie, Kolejorz, dzięki za wsparcie, dzięki za wsparcie, Kolejorz, dzięki za wsparcie.
Dalej głośno wszyscy! Czy wygrywasz,
czy nie? Ja i tak kocham cię, w moim sercu jest Lech i na dobre, i na złe. I na dobre, i na złe.
Głowy do góry, pany, głowy do góry!
Przegraliśmy zasłużenie, panowie. To chyba zdajemy sobie z tego sprawę. Ale to, co mnie boli, to jest to, że niestety dołożyliśmy się do tego sami, nie? A nie to, że znakomicie grał przeciwnik. A co już potem nastąpiło w drugiej połowie, to już niestety była konsekwencja pewnych rzeczy, które nie zadziałały i w pierwszej połowie, i na początku drugiej. Jak podnosisz porażkę, to masz tylko 7 dni i można walczyć o kolejne ligowe punkty. Jak miałbym wybrać, żeby przegrać 5 razy po 1-0, to wolę raz przegrać 5. Nie ma co się, panowie, załamywać. Głowy do góry. Na tyle, ile dzisiaj pozwalały nam umiejętności, może charakter, nie wiem. Na pewno czegoś nam brakowało. Nie chciałbym na gorąco tutaj mówić, ale tak jakby nie ma znaczenia wobec tego, co się wydarzyło. Na pewno nie raz, nie dwa. Będziemy zwycięzcy w tych meczach. Więc najgorsze, co moglibyśmy zrobić, to teraz się załamać i stwierdzić, że jesteśmy do bani, bo nie jesteście pan. Po prostu dzisiaj zabrakło nam czasu, a może czegoś więcej, może trochę szczęścia, żeby osiągnąć korzystny rezultat. Dzisiaj się nie udało, ale kolejne 90 minut mamy w Ślesinie w sobotę. Jedziemy tam po zwycięstwo. Odpoczywajcie i tyle. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Nasz pany łeb do góry, kurwa!